Witaj. Kasia Prawda Świstelnicka, dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego w Wiadomościach z kwantowej rzeczywistości. Dzisiaj proponuję Wam zabawę w jajkokurę. Wcześniej zamyślałam nagrać materiał pod tytułem Co było pierwsze lub co jest pierwsze, jajko czy kura? I szczerze mówiąc, jak zaczęłam rozważania na ten temat, to okazało się, że wcale nie jest to takie proste, żeby, nie wiem, wyjaśniać z mojej perspektywy, jak ja to widzę. I postanowiłam e, <laughs> zamienić, zamienić te skomplikowane wywody na taką prostą, łatwą zabawę, e, bo często, i to jest całkiem słuszne, rozpatrujemy nasze życie i zdarzenia w naszym życiu z punktu widzenia dualnego. No, nie da się w sumie inaczej na co dzień, nie przywołując tego poziomu jedności, widzieć rzeczy niż właśnie dualnie, ponieważ jest to bardzo proste. Jesteśmy zanurzeni w świecie dualnym i on wciąż jest naszą rzeczywistością. Niemniej jednak są też inne rzeczywistości i samo pole wskazuje nam kierunek, ponieważ pole jest jednością. W polu już wszystko jest, było i będzie. I to pole właśnie jest tą jajkokurą. Czyli chcę pokazać Wam perspektywę, która jest chyba jedynym słusznym kierunkiem, żebyśmy do, do niej, do tej perspektywy zmierzali, w, ten, w tym kierunku podążali. A mianowicie jedność jest możliwa do odczuwania przez nas i często to robimy, ale również możliwym jest widzenie swojego życia przez pryzmat jedności. Czyli nie ma czegoś takiego jak jajko i nie ma czegoś takiego jak kura, bo możemy się wznieść i patrzeć na życie z wyższej perspektywy. Bardzo często jajko i kura niosą ze sobą jakieś obwinianie siebie czy kogoś. Jajko czy kura niosą ze sobą też pytanie, czy ja Czy ja jestem tą, która kreuje, czy też może jest już coś zapisane dla mnie wyżej, a ja to odtwarzam. No i znowu to jest pytanie dualne, z, z poziomu dualności, bo rozdzielam. Rozdzielam, tak jak potrafię rozdzielać miłość. Czy z perspektywy jajka czy kury ktoś kocha bardziej, ktoś kocha mniej, ktoś wcale nie kocha. Z tej perspektywy zawsze jest czarne i białe. A jeżeli ktoś dostrzega odcienie szarości, to już opuszcza perspektywę dualną. Jajko i kura to jest rozdzielanie. To coś jest lepsze, coś jest gorsze, coś jest, coś jest większe, coś jest mniejsze. To bardzo mocno widać, kiedy przyjrzymy się naszym ocenom, naszym życiom, naszym odczuwaniom. Tymczasem jajkokura jest jednością. Jajkokura nie rozdziela. W polu wszystko się wyrównuje i dąży do koherencji, uzupełnia się wzajemnie. Umysł to może chcieć odrzucić. To jest niezrozumiałe dla naszych umysłów, bo umysł jest dualny. Ale mamy możliwość doświadczania poprzez jedność, szczególnie wtedy, kiedy sobie to uświadomimy. Mówię o świadomości, bo to świadomość nas prowadzi. I tylko ona. Tak więc jajkokura to jest widzenie, że wszystko jest po coś, że wszystko jest dla nas, że wszystko jest ważne. Każda perspektywa coś nam pokazuje, abyśmy mogli wzrosnąć. I to jest jedyny sens i cel naszego bycia tutaj. Tak więc jajkokura jest fajna. Pobawmy się w nią, patrząc inaczej i zadając inne pytania. Na przykład, czy coś, co dzieje się w moim życiu, a oceniam to jako złe, jest takie w rzeczywistości? Bo może jednak poprzez patrzenie z perspektywy jajkokury dostrzegę, że to, że wszystko, absolutnie wszystko jest dobre.